Dariusz Szpakowski, dziś bez dwóch zdań możemy powiedzieć legenda telewizji polskiej. Jak pan zareagował na te informacje ostatnio? Bo Jakub Kwiatkowski, nowy dyrektor TVP Sport, jasno powiedział, że wróci pan do komentowania meczów i to do tych najważniejszych meczów. Jak pan zareagował?
Wie pan, najpierw zareagowałem z radością na Jakuba Kwiatkowskiego jako dyrektora w obecności wtedy prezesa, dzisiaj dyrektora, czyli Tomasza Syguta.
Bo rozumiem, że tylko radością.
Bardzo się ucieszyłem, bo myślę, że lepszego znawcy niż Kuba nie ma. Tyle lat przy reprezentacji Polski, tyle lat przy futbolu. Zaczynał w ogóle w Eurosporcie, potem wcześniej Ministerstwo Sportu. Myślę, że właściwy człowiek na właściwym miejscu.
Czyli rozumiem, że szykuje się pan na zbliżające Mistrzostwa Europy, oby z udziałem reprezentacji Polski.
Szykuję się. <laughs> A czy z udziałem reprezentacji Polski? Marzę, myślę, życzę, chciałbym, choć wiem jaka jest, i wszyscy chyba myślę wiemy, jak trudna jest sytuacja nasza.
A uważa pan, że reprezentacja Polski pod wodzą Michała Probierza ma szansę, żeby przejść tę drogę barażową? Najpierw wiemy mecz z Estonią u siebie na Stadionie Narodowym, później ewentualnie mecz z Walią lub z reprezentacją Finlandii. Jak pan widzi te szanse naszej kadry?
Rozmawiamy dzisiaj, kiedy jest piąty dzień lutego, prawda? Mecze mamy pod koniec marca. W związku z tym do marca wydarzyć się dużo może, choćby Piotrek Zieliński, który jest odszywany przez Laurentisa od składu Napoli, co jest dużym kłopotem i bólem, tak? Robert Lewandowski powoli się budzi. Miejmy nadzieję, że się obudzi, tak jakbyśmy chcieli, żeby się obudził. Oczywiście nie na ich dwóch to wszystko będzie na ich barkach złożone, ale na jedenastce, którą wybierze Michał Probierz. Jeździ, obserwuje, analizuje, z tego co wiem, Walia, Finlandia, a także Estonia przeanalizowane już są w tej chwili, nie uchylam rąbka tajemnicy, bo myślę, że tak powinna wyglądać praca. No ale tak, można selekcjonować, można rozpracowywać rywala, można mieć założenia taktyczne, tylko ktoś to musi zrealizować. A jak wiemy, dzisiaj poziom jest bardzo wyrównany. Byliśmy w grupie marzeń, ja przypominam, Mistrzostwa Europy w naszym kraju i na Ukrainie. Też losowaliśmy Czechy, Grecja i Rosja. Marzyło nam się, co mogło się marzyć? No wyjście z grupy i jeszcze podbój w ogóle co najmniej Europy w sensie piłkarskim i sięgnięcia po najwyższe trofeum. Skończyło się jak się skończyło. To jest futbol. Futbol mnie nauczył nieprzewidywalności. Cały urok jego na tym polega, że wydaje się, że już jest wszystko rozstrzygnięte i w przeciągu jednej, dwóch minut potrafi się wszystko zmienić. Choćby ostatni finał Mistrzostw Świata. Wydawało się, że Argentyna co? 10 minut dzieli ją od czegoś, na co czekała 36 lat. A potem okazało się, że jest jednak Mbappé młody, głodny. Także życzyłbym, pragnąłbym, chciałbym, a jak będzie, zobaczymy, bo boisko wszystko zweryfikuje i to nie w jednym, a w dwóch meczach.
Przywołał pan ten fenomenalny finał ostatnich Mistrzostw Świata. Jak pan w ogóle wspomina Raz, że ten finał, a dwa ten komentarz, bo on się stał kultowy i hasło „co ty robisz, Argentyno” no jest już teraz no takim, można powiedzieć, wiralem internetowym.
Miło wspominam dlatego, że finał niebotyczny, finał, który zapadł głęboko w pamięć nie tylko moją, ale myślę, że wszystkich kibiców, nie tylko w naszym kraju, na pewno też Argentyńczyków. Nawet moje córki mi pokazywały, że gdzieś tam ich przyjaciele byli w Tajlandii i spotkali jakiegoś Argentyńczyka, a mowa, mowa, skąd, a z Polski. I Argentyńczyk wyciąga swój telefon komórkowy i pokazuje, mówi, ja tego komentatora to znacie, <laughs> czyli pokazał mnie. Miłe wspomnienie, bardzo miłe wspomnienie. Cieszyłem się tym finałem, delektowałem się tym finałem jak wszyscy. Mam nadzieję, że nie zawiodłem, że trzymałem emocje do samego końca. No, życzyć można sobie takich finałów, ale nic dwa razy w życiu się nie zdarza w Mistrzostwach Świata, może w Mistrzostwach Europy.
Czyli rozumiem, że szykuje się pan na finał Mistrzostw Europy?
Na razie nie będę zdradzał tajemnic, nie ja decyduję. O, tak.
A chciałem jeszcze pana zapytać o to, co dzieje się wokół Roberta Lewandowskiego w ostatnich tygodniach. Niepokoi pana trochę ten zjazd formy naszego kapitana?
Wie pan, może niepokoić, natomiast myślę, że Michał Probierz wyszedł z dobrą, jeśli tak to można określić, inicjatywą, z dobrym pomysłem. Robertowi potrzebne jest wsparcie, nasze wsparcie. To nie ma co tutaj, wie pan, hejtować, nie ma co narzekać, nie ma co, już nie będę innych określeń używał, a wręcz przeciwnie. Tyle razy Robert dał nam powody do satysfakcji, do radości. Mecz z Armenią, przypomnę, w Warszawie, doliczony czas gry, dośrodkowanie Kuby Błaszczykowskiego, Robert Lewandowski, prawda? Różnie to mogło być w tych eliminacjach, ale dawał nam eliminacje, dawał nam finały. Myślę, że Robert jest ciągle Robert. Nie zapomniał, jak się gra w futbol. Nieraz w życiu bywają gorsze momenty i myślę, że w takim momencie był Robert, bo te ostatnie mecze już potwierdzają, że powoli, powoli wychodzi i oby wyszedł i oby wspiął się na wyżyny, bo myślę, że jest niezwykle ambitnym człowiekiem. Także wspierajmy, a nie hejtujmy, wspierajmy, a nie narzekajmy, wspierajmy, bo kto jak kto, ale kapitan reprezentacji musi świecić przykładem, musi zmobilizować całą resztę i musi powieść ich w tych dwóch meczach do jakże ważnych dwóch zwycięstw. Oczywiście może uprzedzę pana, bo takie pytania też często dostaję. No dobrze, panie Darku, ale po co, prawda, jak my nic nie gramy? Ano po to, że mamy młodych ludzi i bycie na salonach, jak dzisiaj jesteśmy na gali piłki nożnej, prawda, zawsze spotyka się zupełnie to inne towarzystwo, ma się okazję porozmawiania, ma się okazję popodglądania, prawda, jak i co, czy posłuchania nawet. Przenosząc to na piłkarskie boisko, bycie na piłkarskich boiskach w Mistrzostwach Europy, zagranie z Holandią, Francją czy Austrią, nawet oczywiście nie zakładamy, wiadomo, że w teorii są to rywale silniejsi od nas, ale jak mówię, futbol jest nieprzewidywalny, a dlaczego nie spróbować, tak? A jednocześnie jak się uczyć, to uczyć się od lepszych. W związku z tym myślę, że tutaj będę wyrazicielem nas wszystkich Polaków, mimo że czasami narzekamy, że oczywiście wszyscy się na tym futbolu znamy, ale myślę, że Zjednoczmy się w jednym, w dobrym życzeniu, w takich dobrych fluidach dla reprezentacji i tutaj w Warszawie z Estonią, a potem nie wiadomo, czy w Cardiff, czy w Helsinkach, czy tu, czy tu. Ważne, żeby być w Niemczech, bo z przyjemnością tam pojedziemy i nawet jak było w 2006 roku, też mieliśmy taką grupę, z której wydawało się, że wyjdziemy, to pamiętam, kibice na koniec krzyczeli <clears throat> z wynikami, Polacy jesteśmy z wami, więc bądźmy z nimi. Dziękuję.